Za chwilę wspólnie odśpiewamy hymn państwowy. To jest wyraz naszej wspólnoty i solidarności. W tym momencie chcemy skierować nasze myśli w stronę ofiar i poszkodowanych przez powódź na południu naszego kraju i w innych państwach naszego regionu, serca Europy. Pragniemy skierować nasze myśli do tych, którzy walczą z żywiołem, ratując przede wszystkim ludzi i mienie, ale także bezcenne dziedzictwo kulturowe i historyczne. Zapraszamy na scenę chór Komendy Wojewódzkiej w Białymstoku pod kierownictwem pani profesor Violetty Miłkowskiej. Wspólnie z chórem Komendy Policji w Białymstoku wykonamy hymn państwowy. Dziękuję Państwu za powstanie. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania poszedł z nim za morze, dla ojczyzny ratowania trucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy.